Cześć, witamy was w Rap Kanciapie. Dzisiaj mamy...
Grudniowa.
W.
Uhuha, uhuha. Zima jeszcze nie taka zła. Zobaczymy, jaka będzie w tym roku.
Są z nami pieski, przedstawiam Roger, jest Kropeczka.
Rodzeństwo.
Ta.
No dzisiaj e, mamy taki program, w sumie nie będzie żadnych raperów warszawskich tym razem. Będą składy z różnych stron Polski, bo i z południa, i można powiedzieć, że z północy.
Zdradzimy może już te miasta, które się pojawią, co?
No, Reda Gdynia.
I Wałbrzych.
Otóż to. Czyli dolnośląski i pomorski hip-hop dzisiaj u nas.
I bardzo fajnie, no bo trzeba się postarać. Do, dużo dostajemy maili od was i niektóre maile są więcej w ten deseń, żeby dawać te zespoły bardziej znane, że o, a kiedy będzie P, a kiedy będzie W W O w Rap, Rap Kanciapie. Ale też jest sporo też maili, które mówią, ale dacie też te zespoły mniej znane.
Dokładnie.
Teraz te zespoły akurat, które będą gościć w naszej kanciapie, to można powiedzieć, że medialnie mają po jednym teledysku, po jednej płycie na koncie, wydane niedawno.
O, czyli dopiero można powiedzieć, że zaczynają.
Debiutanci, chociaż wiadomo, że wcześniej też coś robili, ale na mniejszą skalę, nie, nielegale.
Pi- piszecie też, piszecie też maile, że chcielibyście, żeby w tych programach było trochę jeszcze więcej breaka albo jeszcze jakiś D J. Będziemy się starali na pewno w tym przyszłym roku robić jakieś też takie programy tematyczne, typu zaprosimy kilka D J, rozmawiałem z D J-em Crime'em, który obiecał, że wpadnie, więc zrobimy taki D J-ski program. Zrobimy też na pewno breakowy, że zaprosimy samych breakerów i, i taki odcinek, no ale na razie staramy się przemycać wszystkiego po trochę w tych odcinkach. Dobra, to nie przedłużajmy.
Może
Zaprośmy najpierw gościa już w takim razie z Dolnego Śląska, Aro! Witamy Aro z Wałbrzycha.
jest ze swoim nowym hype manem.
Siemka, siemka.
Witam. Witam.
Cześć.
Siadajcie.
Siema.
I pieski, pieski też witam.
O, pieski też was witają od razu. Siadaj sobie.
Kropeczka, chodź tutaj, chodź tutaj. Tutaj chodź.
No i jak tam się jechało z Wałbrzycha do nas, to macie kawał drogi do naszej kanciapy, co?
Długo, długo, ciężko w ogóle i daj spokój. <laughs>
Ale powiedz, Aro, jeździsz tak ostatnimi czasy już coś po Polsce z koncertami?
To znaczy,
Co go nie znają, to już go poznają w innych miastach?
no już go poznali, tak, wiesz, na mniejszą skalę, ale myślę, że to ruszy po nowym roku, kiedy, wiesz, kiedy chcę poczekać, aż ta płyta, wiesz, gdzieś dotrze do słuchaczy, gdzieś tam ją już radia jakieś grają, niech ten klip jeszcze trochę pośmiga, zrobimy drugi i po nowym roku ruszamy z jakąś taką małą trasą.
Mhm. To niech ten klip śmiga. W takim razie zobaczmy teraz klip, zaraz wrócimy do gadki.
Niech będzie wspomnieniem wakacji, co prawda chyba.
Tak, te już.
To taki wakacyjny klip, który nie zdążył chyba.
A w sam raz na święta, nie, które się zbliżają, a w ogóle.
Ale zawsze sobie dobrze jest powspominać wakacje, czy w święta, czy ferie.
Dokładnie.
To pocztóweczka leci do was, od nas.
Dokładnie.
W sumie pierwszy raz, kiedy usłyszałem o tobie, to było jak przysyłali te demówki tutaj i był ten koncert, konkurs, Giżycko Festiwal.
Giżycko Festiwal.
Powiedz, to był twój pierwszy festiwal, na którym wystąpiłeś wtedy?
Nie, nie, nie. Może pierwszy raz tak, wiesz, takich rozmiarów na taką skalę dwudniowy, tak festiwal taki duży.
Festiwal.
Może nie, to nie był pierwszy. Na pierwszym festiwalu graliśmy Grałem w, bodajże dwa lata temu, to było w Żarowie, gdzie grał, gdzie grał Tedek, gdzie grał Grammatik, gdzie, gdzie było takie, wiesz, różne też przegląd właśnie zespołów, gdzie też tam jakieś miejsce w czołówce zająłem.
Ogólnie tam się mówi, że dobrze odnajdujesz się przed publicznością, że potrafisz publiczność zawalczyć. Czy
Ruszyć.
To, to znaczy, no te, też tak słyszałem, no nie wiem, wiesz, słuchaj, ja jestem...
nie przeszkadza ci to? Na przykład na małych koncertach, czy lepiej się odnajdujesz na takich dużych koncertach, że masz dużo ludzi?
To znaczy myślę, że to nie ma, wiesz, robimy teraz w najbliższym czasie małą imprezkę w, przy, przy domowym barze tak zwanym, gdzie będzie może z trzydzieści osób i zrobimy taki, wiesz, taką, taką, taki mały koncercik mój. A wiesz, czy tam będzie dwa tysiące osób przed sceną, czy będzie trzysta, tak jak nieraz jest na imprezach bardzo często, to nie ma różnicy, wiesz. I jestem na scenie zawsze tym samym człowiekiem, nie, nie dostosowuję się do tego, co jest przed sceną i co się dzieje.
A powiedz już o ty, ile już koncertów zagra, za, razem żeście wystąpili na scenie?
Dopiero zaczynamy współpracę. Dopiero zaczynamy współpracę, nie? Będziemy dopiero zaczynać koncertować.
Czyli na razie dopiero próby, tak? Się odbyły jakieś?
Ta, na razie próby, same próby, nie?
Wiesz, samemu to bym się musiał chyba pochlastać, a nie zagrać ten materiał, dlatego wiesz, dlatego Boban jest ze mną, nie?
Mhm.
I co to jest, podbijasz wszystkie zwrotki, czy na refrenach? To jak, czy jak to jest?
Nie, no na drugi wokal i refreny.
A jakieś swoje zwrocinki też już układasz?
Znaczy ja w ogóle należę do zespołu, Wałbrzycha też, P W A.
Mhm. Jakiego? O, to proszę, to już kolejny, o którym słyszymy z Wałbrzycha.
No, to jest ten...
No, jest ich kilku, jest, jest kilka zespołów, oczywiście, no przecież to nie jest jakieś miasto, gdzie jestem tylko ja, absolutnie w ogóle.
Czyli jednak dzieje się tam... Nie, ale wiesz, w wielu miastach długo działo się jakby w undergroundzie, kipiało, były zespoły,
Ostatnio są...
Mhm.
ale ciężko im było jakby się przebić do większej świadomości, a Wałbrzychowi się to udaje ostatnimi czasy, nie?
No w ostatnim, ostatnim tygodniu mamy aż dwie legalne produkcje, czyli wiesz, nigdy, wiesz, niby nigdy nic, a tu nagle, wiesz, mamy dwie płyty, nie?
No.
Także no jest okej.
Ale mam jeszcze do ciebie pytanie a propos tych przeglądów, nie?
Mhm.
Bo wiem, że byłeś oprócz tego Żarowa, byłeś jeszcze we Wrocławiu na jakimś przeglądzie dolnośląskim.
No w klubie Kolor, tak.
I tak w sumie można powiedzieć, że jesteś trochę obeznany z tym. Czy, czy nie uważasz, że to jest właśnie tak, jak kiedyś było, nie wiem, w latach osiemdziesiątych, czy coś było kupę przeglądów rockowych, czy jakichś tam punkowych, że teraz jakby właśnie podobna rzecz się dzieje z hip-hopem, że to dużo robią takich właśnie przeglądów.
Mhm. Mhm. To znaczy, z tego co wiem, jest tego dużo, ale no nie wiem, czy...
A atmosfera na takich przeglądach to jest rywalizacja, te zespoły, wiesz, patrzą krzywo na siebie, jak to, jak to jest?
To znaczy, wiesz, niby... Nie, powiem ci, że ja się spotkałem z czymś takim, wiesz, w, wiesz, w klubie Kolor, czy w Giżycku nawet, gdzie, gdzie ostatnio właśnie graliśmy, tak, znaczy tak w ostatnie wakacje, to było, wiesz, absolutnie odwrotnie, w ogóle, wiesz, jeżeli chodzi o rywalizację, jest ta rywalizacja, wiesz, jakby nie patrzę, bo ja, tak, no bo wiesz, jednak tam przyjeżdża się po to, żeby, no nie wiem, chciałoby się, wiesz, wejść tam na te pierwsze trzy miejsca i powiedzieli, jest, to jest, wiesz, tu zajął trzecie miejsce, drugie, pierwsze, to jest ten ziom, nie?
No. Mhm. Czuć to.
A wiesz, a poza tym, jeżeli chodzi o składy, które tam grają, to wiesz, to jest bardzo fajnie, bo ja w Giżycku na przykład, gdzie tam miałem to pierwsze miejsce, to przychodzili, wiesz, ludzie, którzy rymowali z innych składów i po prostu gratulowali, mówi, było dobrze, wiesz, mieliśmy takie typy nawet, że to ty, czy to może ten, może ten, ale było gdzieś tam, wiesz, nawet wiesz, także spoko, jest bardzo przyjazne, także wiesz, także okej, nie?
Mhm. No tak. Ale też mi się wydaje, że na przykład w Giżycku nie było tak, że pojechałeś już tam z pewnym takim luzem, bo w sumie wiem, że już wtedy działałeś z S P Records i już miałeś plany wydawnicze, a tam w sumie y, nagrodą było to, że miałeś jakąś możliwość wydawniczą, nie?
Mhm. Mhm. To znaczy...
Więc miałeś już pewien taki zapas luzu, nie?
Mhm. To znaczy, wiesz, ja pojechałem tam, w, tak, ja prosto z Giżycka później pojechałem nagrywać jeden z pierwszych razy, gdzie byłem w Warszawie w ogóle w S P i wiesz, nagrywałem już płytę, ale ja tam nie pojechałem po jakąś wygraną, czy wiesz, czy zrobienie, żebym nagrał płytę, żebym tam coś wygrał.
Mhm.
W ogóle nie, że nie, nie brałem nigdy udziału w czymś takim dla jakiejś nagrody, czy dla czegoś takiego, nie?
Sorry, zmienię płytkę, mów, mów.
Okej. Wiesz, nie, nie to, żeby to wygrywać, bo jak miał to robić, że dla nagród, to bym, wiesz, to bym <laughs> skończył to robić dawno temu, nie? Nie po Po prostu, wiesz, po prostu.
Mhm. A słuchaj, a teraz jakby dwa zespoły, wiesz, dwie ekipy na legalu, ty i Trzeci Wymiar.
No. Mhm. No.
Powiedz, czy wyście jakoś wcześniej jakieś drogi wasze się krzyżowały, współpracowaliście razem?
Tak, zrymowałem przez jakiś czas jeszcze przed, przed, moim, przed moim wojskiem z Nulem, z trzeciego wymiaru. A te psy się zaczynają gwałcić, <laughs> kur...
Spokój.
Kontynuuj, kontynuuj, no wiesz, to jest kamera wśród zwierząt, wiesz, to się...
Tak. Wraca. <laughs>
Kropeczka, nie wolno tak, no ale wiesz, chciał Kropeczkę zdominować, to Kropeczka mu pokazała, że też się umie w to bawić.
Tak. <laughs> Czy, czy ja już wiem, co wy robicie z tymi psami, nie?
Kropka, chodź tutaj, chodź tutaj, Kropka, Kropka.
Nie, spoko.
Nie no wiesz, to rodzeństwo, ale...
Nie, wracając do, wiesz, do tematu, to, to tak, było, była współpraca z Nulem i, no i, i mój nielegal, gdzie, gdzie było gościnie właśnie członkowie trzeciego wymiaru, tam się udzielili. Także no, na tym, na tym polega nasza współpraca, wiesz. Oni się dograli do mnie na płytę, na nielegalną i, i tam graliśmy koncerty jakieś razem.
A Nulo jeszcze działa?
A wiem, że też jako, jako raper też się udzielasz, ale też czasami organizujesz jakieś imprezy.
To poczekaj, Nulo jeszcze...
Znaczy tak, ja wiesz, w Wałbrzychu jestem znany z tego, że jestem jedną z dwóch, trzech osób, które robią. Jeżeli coś się dzieje, to albo robię ja, albo wiesz, tam jakieś dwie osoby zostały, no bo jakoś tak się już przyjęło, że wiesz, że wszyscy zwracają się tam, czy tam, no może nie wszyscy. Chcą coś zrobić, to po prostu wiedzą, że ja mam możliwość załatwienia sprzętu, załatwienia, wiesz, no i to...
A jakie kluby na przykład są takie, wiesz, pro hip-hopowe, gdzie tam koncerty się odbywają?
To znaczy, wiesz, nie ma klubów hip-hopowych.
Bo słyszałem, że właśnie hale Osiru w całej Polsce udostępniają czasami, no ale hale sportowe to nie są najlepsze miejsca do koncertów, bo akustycznie ciężko.
No. Nie, nie, wiesz, teraz był Peja w Wałbrzychu, było bardzo dużo ludzi, ale w ogóle, nie wiem, jakoś nie czułem tego klimatu w tym, wiesz. Nie można było wynapić nawet, wiesz, piwa jednego, nie można było, wiesz, później nie było w ogóle imprezy, bo po, po to jest koncert i do widzenia. Dlatego nie, nie jestem jakimś miłośnikiem i, wiesz, nie preferuję czegoś takiego, wolę to robić w jakichś klubach, wolę, żeby przyszło dwa razy mniej ludzi, ale żeby było, wiesz, jakiś klimat, nie? Żeby to miało swoją otoczkę, że to jest koncert, że to jest później impreza, że można fajnie sobie posiedzieć. A pytałeś o kluby w Wałbrzychu, no nie ma typu, nie ma, nie ma typowo klubów hip-hopowych, wiesz, w Wałbrzychu. Myślę, że w Polsce jest niewiele takich, które grają tylko hip-hop, wiesz, takich, takich znanych, a wiesz, no ale, ale jest, są kluby, właściciele wiedzą, że może takie podejście trochę komercyjne, bo znaczy na pewno, wiesz, wiedzą, że z tego są pieniądze i wiedzą, że jeżeli w to wejdą, to nie stracą, nie?
No tak. Dlatego lepiej jak są tacy organizatorzy, którzy to znają od podszewki i dbają też o oprawę.
Dokładnie, możliwe, tak.
Zaraz jeszcze porozmawiamy, dołączą do nas następni goście. Mam nadzieję, że coś tutaj u nas na żywo w Kanciapce uda się zarapować.
Na pewno, na pewno.
Aro. A teraz w takim razie teledysk Rakima, starego papy, który zna się na rzeczy, dla was.
Bardzo dobrze. Wiesz, jest, są oczywiście jakieś wypowiedzi takie krótkie, debilne, który, których panów, autorów, czy tam kogoś pozdrawiam serdecznie na płycie, w specjalnych pozdrowieniach, tak zwanych środkowych palcach. Kropka, chodź.
Pytam dlatego, że wiesz, mieliśmy kilka dni temu gościem Vivamatu, innego programu, był niejaki Cezary Pazura, polski aktor. I słuchaj, zapowiedział twój teledysk i powiedział, że pozdrawia tego chłopaka, mimo że go nie zna, co ma ten hit z wakacji.
To znaczy mówię o mnie.
Tak. I że słucha tego w furze u ciebie, więc wiesz.
Dobre, po, pozdrawiam pana Cezarego Pazurę. <laughs> Gdziekolwiek jest w tej chwili, ale okej, nie, no to jest dobre, słuchajcie.
A powiedz, a powiedz, czy masz zamiar jeszcze, śpie- bo wiesz, śpiewasz w niektórych kawałkach w refrenach, czy masz zamiar jakoś to rozwijać?
Tak, tak. To znaczy nie, myślę, że wiesz, jakoś na pewno cały czas to rozwijam, kształtuję, próbuję coś tam śpiewać, wiesz, jestem tak jak w Giżycku na przykład, wiesz, tam wspomniałem, że jestem jedynym z niewielu M C, którzy rymują i od razu zarazem też śpiewają, wiesz, no bo to jest taki jakiś, jakby nie patrzył, ewenement, no Bo nie ma, na przykład ty nie śpiewasz chyba, wiesz, jakiś taki...
No. Śpiewają. Czasem się staram tam podśpiewywać, ale wiesz.
No wiesz, no ale to jest, wiesz, raczej takie podśpiewywanie, wiesz, niż, niż jakieś takie typowo, no bo ja typowo tam gdzieś śpiewam, jakoś tam, wiesz, jakoś tam próbuję jak robić te refreny takie, wiesz, z takim, z takim kopnięciem gdzieś tam ten śpiew jest i wiesz, i...
A, a śpiewałeś wcześniej gdzieś? W jakiejś, nie wiem, chórze może, czy coś takiego?
Nie, no co ty, nie, nigdy w życiu.
Nie.
Nie, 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 śpiewałem.
Czas zaprosić drugich gości z drugiego końca Polski, z Nadbałtyku.
Miodu nam przywiozą.
RymoPlastykon i Mona. Witamy serdecznie w Rap Kanciapce. Miło, że wpadliście.
Siemasz.
Cześć.
<laughs> Witam w imieniu telewidzów.
D J Nerwus będzie dzisiaj naszym D J-em, który nam tu przygra trochę, troszkę.
Cześć. Witam, witam.
Trzymajcie sobie nos spoko. Witam.
D J-a zapraszam tutaj.
Gdzie? Witam dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj drugi raz już. Ciebie też witam drugi raz.
Mikserek, stantonki, jeden lewy, prawy, gramofon, chyba wiesz wszystko, nie? Co i jak?
Mamy znowu psy.
Jakby co, to do trzech razy też można sztukę.
Tak.
Są twoje te psy.
Się jechało z nadmorza, długa droga.
Nie, niedługo.
A pociągiem jechaliście, czy?
Pociągiem.
Powiedzcie, no właśnie jesteśmy dwa dni po premierze waszej płyty. Znaczy, ty jesteś, po, ustalmy od razu na początku, ty jesteś w Rymoplastykonie czy nie?
Nie, nie, nie. Ja nagrywam swoją solową płytę.
Swoją solową płytę, tylko to są twoi dobrzy znajomi po prostu.
Tak. Tak.
Nawet bardzo dobrze.
A Rymoplastykon to jest w takim razie Ananas, Jotera.
Tak, to jest Jarek, Jotera, Ananas.
I co, sami robicie bity, czy macie jakiegoś producenta?
No to powinieneś się Jarka to spytać, bo to jest jego broszka.
Ty robisz bity.
No, praktycznie wszystkie moje bity są oprócz dwóch na płycie.
Mhm. Ale słyszałem też, znaczy nie słyszałem, wyczytałem, że się udzielasz także w trochę innym muzycznym projekcie, o innym zabarwieniu, bardziej hardkorowym może.
No tak, to jest zespół Gago, pochodzi z Wejherowa i to jest taki typowy hardcore.
Ale co, dla nich też muzykę robisz, czy tam ostry wokal taki?
<clears throat> Nie, ja tam jestem wokalistą akurat. Ostry wokal i rap.
Gardło zdziera
I rap do tego.
Akurat, tak.
trochę.
Mhm. No patrz, właśnie ostatnio dużo takich, co w ogóle o tym sądzisz, nie? Bo nawet na polskim rynku widzimy, a na pewno też słyszałeś Judgment Night, takie, jakie produkcje takie cenisz, wiesz, które leżą na pograniczu rapu i ciężkiej muzyki?
To znaczy, to znaczy ja ci powiem, że się tam zbytnio w tym nie orientuję, ale zostałem zaproszony do nich i zagraliśmy jeden kawałek gościnie i mi się spodobało, co oni robią.
Mhm. Mhm.
Mi się spodobało, co ja robię i tak już od ponad roku jesteśmy razem i sobie robimy w ramach.
Spoko, to zaraz może pogadamy w takim razie o Rymoplastykonie, bo po to się tu spotkaliśmy i o waszej płycie.
Tak jest.
Coś może do nas zagracie, ale teraz chciałbym Ara poprosić tutaj, bo mówiliśmy wcześniej, że coś zagrasz. D J Makaron, tam poprosimy przerwę.
Dobra.
Aro, co to będzie za kawałek? Poczekaj, jeszcze powiedz tutaj może.
Będzie kawałek, co go nie znają. To w ogóle promujemy posłucham z wakacji, płyta teraz wchodzi, takie życie. A ten kawałek tytułowy z płyty, co go nie znają, zaraz go poznają.
Dobra, to w takim razie już zaraz dla was w Rap Kanciapie Aro. Wiadomo, że zawsze staramy się zrobić jakieś żywe tutaj części, nie wujek?
Występ musi być, nie ma co, my nie przepuścimy tutaj.
Występ musi być, dzisiaj macie Aro.
Śpiewać i tańczyć. I ładny układ.
Tańczę, śpiewam, człowieku, przyjdź na koncert. Aha, jeszcze w tym momencie chciałem yy, wziąć kamerę, która będzie działała, czyli tą.
Tu, tu, tu.
I pozdrowić serdecznie moją kamerę, która w tej chwili we Włoszech pilnuje takiej starszej pani, ona tam zarabia pieniążki, i bo jest naprawdę ciężko na co dzień. Pozdrawiam ją serdecznie i dzięki, że to robisz między innymi dla mnie, między innymi dla ciebie dedykuję ten kawałek, co go nie znają. Aro.
Tak, to zagrają?
D J Eddie z nami.
Kawałek, który już może znaliśmy na pewno z telewizji wcześniej, tak, bo to ten pierwszy
Nerwus.
Obudź
singlowy. Obudzi nas tutaj na pewno.
Raczej.
Jedziemy.
Dawaj Nerwus.
Jo. Tak.
Yo, a, tak. Obudź mnie, obudź mnie, tak.
trzynaście crew za dekami.
ARO, RymoplastyKon Mona. Tak. Sprawdź to. Jo.
Trójmiasto.
Proszę obudź mnie, bo nie wiem, co wokoło dzieje się. Wciąż chyba śnie, a to co widzę najwyraźniej jest złe. Co otacza mnie, nie interesuje osoby mej. Zupełnie jak w letargu, nie okej. W T V bomby, jakieś karabiny. Nie wyobrażasz sobie mojej miny? Jesteś odporny? Zobaczymy. Zamknij swe oczy, może razem pośnimy to co widzimy. To nie jest bajka z nerwów, jedna za drugą tli się fajka. Jesteś twardy, bo nie dopuszczasz do swych oczu prawdy. Ja nie chcę więcej, niech ktoś już złapie mnie za ręce. Wszystko co widzę za bardzo mnie przeraża i jest mi straszne jak kontuzja dla piłkarza. Takie jest życie, niestety nie wiem co widzicie, lecz moje oczy w tym śnie nie chcą kroczyć. Lecz moje oczy w tym śnie nie chcą kroczyć.
Obudź mnie, męczy mnie ten sen.
Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać.
Obudź wreszcie mnie, bo już nie mogę tu wytrzymać.
A czuję, że to się nie kończy, a dopiero zaczyna.
Czy to nie finał? To chyba jakaś kpina. Widzę postać, która spada i na się do góry wspina. Ta się wykrzywia, ta wygina, a tamta wypina. Ona jest za coś wina, I dziwna mina, Coś mi przypomina, jakby twarz wyciągnięta z
lecz nie spada na nią wina. mina! thrillerowego kina.
To jest jak koszmar, Ktoś mnie tu porwał
a w nim pełno poczwar. i nie chce mnie oddać.
Jakby potwór
wszedł w moją głowę ją na połowę.
Przepołowił
Włożył mi do niej Przeklęte postacie, które idą w moją stronę.
obrazy niezdrowe.
Ja się jej boję, Zmysły, pomysły, idei i nastroje.
one chcą mi wyrwać co jest moje.
Pełne konwoje, Zmasakrowanych twarzy, całe roje.
ubrane w dziwne stroje.
Ja już mam dość, proszę, niech ktoś mnie uszczypnie, a wtedy się obudzę i wszystko to zniknie.
Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać.
Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, bo ja ciągle w tym brnę.
Gdy usłyszę znowu, że
Ja tego nie chcę, staram się,
ale pozwól mi przeżyć w paranoicznym śnie.
Dziwi mnie, nietykalni oni sami, są znani.
Każdy każdego ciągle rani.
Inni traktowani, jakby byli kamieniami,
opieczętowani
zasad schematami.
Piękne chwile krótkie jak palców stuknięcie, a te melancholijne
wracają wciąż zawzięcie.
Tak, tak, tak.
One powlekane banałem, stałe znakowane,
wychwalane, powielane, stale takie same, zacierane
Same w sobie.
Ja, ja, ja w tym domem, ja chcę przejść na drugą stronę. Obudź mnie,
proszę cię, obudź mnie. Obudź mnie, męczy mnie ten sen.
Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać.
Obudź mnie, męczy mnie ten sen.
Już nie chcę spać, pomóż mym oczom wstać. Obudź mnie, męczy mnie ten sen. Już nie chcę spać, pomóż, pomóż mym oczom wstać.
Dzięki, dziękuję.
Dzięki.
Dzięki. Dzięki. Bardzo fajnie, to był właśnie Rymoplastykon i Mona. My zapraszamy was na klip i już za chwilę będziemy się żegnać.
I na czas, żeby się z wami pożegnać, to już ostatnie wejście.
Pa, pa.
Ale nie to, że tylko zrobimy wam papa, tylko tu jeszcze chwilę porozmawiamy. Pogadamy jeszcze chwilę o luźnych tematach. Ogólnie jak się podobało tutaj u nas w Rap Kanciapie? Odczuliście domową atmosferę?
Miło, tak.
I naprawdę czuliście się jak u siebie w domu?
Tak.
Tak.
Czuliśmy się, czuliśmy się jak u ciebie w domu.
Jak na ganku, jak na
Fajnie macie w domu.
No to nie mam takiego wysokiego sufitu w domu, muszę przyznać. No dobra.
Niedługo święta.
Kartki, kolenda.
Chcesz prezent?
Kupujecie już jakieś... A tak, macie jakieś prezenty?
Chcesz prezent?
No. A co macie? Przynieśliście coś do... A, chciał urządzamy kanciapę.
To jest trochę przepocona, ale myślę, że będzie pasować.
A co to jest? Ananas!
Wujek przed programem.
Proszę bardzo, to kiedyś jakbyś trzeba było się przebrać na szybko, to już będziemy mieli.
Myślę, że da radę. Trochę znoszona.
Wujek dostał wujka przed programem.
Skitram do szafy. Na półkę z garderobą.
Może na, saf, na szefę, na szafę pan sobie też.
Ten wujek dostał wujka przed programem, znaczy nie no, wujka przed, przed programem, ja zostawię po sobie ten oto dyplom.
coś... A, no to to, to można przytwierdzić do naszej gazetki.
Tak, dokładnie.
Patrzcie, to jest ten właśnie, on to dostał od nas, a teraz powierza to nam.
Oddaję.
Nie, od organizatora to dostał.
Kopia.
Od organizatora dostałeś.
tak, Nie no, zgadza się, śmieję się, ale...
Projekt dyplomu to jest... Y,
Ale podpisane proszę jury tutaj i tak dalej i Viva. Różne są podpisy, a to Viva. No dobra, to ja to przywieszam tutaj. Cygan, powiedz, tam konkurs jakiś mamy, nie?
No właśnie, do wygrania mamy bardzo fajne płyty tutaj, naszych wykonawców dzisiaj, którzy są z nami. No i będzie proste pytanie, no i trzeba było tak zrobić, żeby pytanie było związane.
Tak, to płytka Rymoplastykon, pokaż w środku tutaj. Tak, proszę, tu Aro.
Też pokażę Aro, tu też pięknie w środku czarno-biała.
I pytanie właśnie dotyczy sceny trójmiejskiej hip-hopowej. Może no teraz zadaj tutaj pytanko wszystkim, co oglądają.
Tak. Pytanie brzmi, żeby wymienić pięć składów trójmiejskich hip-hopowych.
Trójmiejskich, czyli może być Gdynia, Może być nawet Reda, powiedzmy Rumia i Władysławowo, okej?
Tych nieznanych. Gdynia, Gdańsk, Sopot. Okej. Nawet Wejherowo.
I Wejherowo. Pięć składów.
Czy coś padło, że te nieznane mają nie być, tak?
Tak, no, to jest trudniej.
Czyli wyłączamy Deluxów i kogo jeszcze?
Analogie.
Deluxów i analogie. Wysyłajcie odpowiedzi na ten adres, to tutaj się wyświetla. Oczywiście możecie na ten adres też wyświetla, wyświetlać, wysyłać swoje e, opinie, wyświetlać swoje pomysły odnośnie programu, tego co wam się podoba lub nie. My to staramy się czytać w miarę wnikliwie. Żegnamy się z wami, żegnamy się z gośćmi. Dziękujemy, że wpadliście do nas z dalekich stron.
Cieszymy się szczególnie z twojego przyjścia, dziewczyny w naszym są mile widziane.
Piąteczka. A z wami się żegnamy i do zobaczenia za tydzień.
Nara, nara. Nara. Cześć, cześć.
Miło było pana poznać. Ja też mogę
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
przekazać na pamiątkę. Oj, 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 oj.
Pozdro.
Pozdro.
Pozdrawiam. To może
Miło było spotkać.
Teraz może dokonamy tutaj, prawda, to jest dla
również
Jasne, jasne.
was, to jest dla ciebie.
to jest,
Świetna sprawa.
Dziękuję.
to jest dla ciebie.
Dziękuję.